Przepraszam. Resiam. Jesteś chora? Nie mam pieniędzy na lekarza. Przestań. Oto Resiam. Wielka gwiazda. Co? Zostałam filmową heroiną. Jak tylko skończę zdjęcia, nie będziesz musiał pracować dla Didi. Mój kochany. Będziemy się pławić w luksusie. Staniemy się obrzydliwie bogaci. Matko czarownic, idziemy do domu? Jeśli ktoś cię taką zobaczy, umrze z przerażenia. Oskarżą cię o morderstwo. Chodźmy. Nie! Proszę siadać. Proszę, oto sok. Napijesz się soku? Proszę się odsunąć od pani. To główna czarownica naszego filmu. Pani scena jest gotowa. Chwileczkę. Idę na pierwsze zdjęcia. Moja pustogłowa żona znowu wpędzi mnie w kłopoty. Nie wierzę, że tyle zrobiłeś, żeby pozbyć się Krisia. Bądź przez chwilę poważny. Namówiłeś te dziewczyny? Co im powiedziałeś? Obiecałem, że wezmę je na obiad i się zgodziły. Zabierzesz je na obiad? Jasne. Nie wyjdzie zbyt drogo? To znaczy, skąd weźmiesz na to pieniądze? To dziewczyny, ile mogą zjeść? Dziewczyny dbają o linię, nic nie jedzą. A zresztą, nawet gdyby się objadły, nie ma to znaczenia. To nic takiego. Zrobię wszystko. Rośnij. Mogę wszystko poświęcić i to bez zastanowienia. Siddharth, nikt jeszcze nie traktował mnie w ten sposób. Powinienem powiedzieć jej prawdę. Rośnij, chciałbym ci coś powiedzieć. Bo... Rośnij, światełko moje. Rośnij. Jak się tu znalazłaś? To na pewno ten kretyn, przewodnik. Chciałam, żeby mnie tu zabrał.
Możemy już iść? Tak. Ciocia pewnie czeka. Chodźmy. Posłuchaj, Rośni. Nie damy rady porozmawiać, dopóki Kriś tu jest. Spotkamy się jutro. Do zobaczenia. Chodźmy. Weź to. Lepiej już się nie zbliżaj do Rośni. Zostań tam, gdzie twoje miejsce, bo inaczej popamiętasz. Chodźmy, Rośni. Jeszcze tego pożałujesz. Już ja się o to postaram. Jak na razie robisz wrażenie tylko na jej matce. Lepiej uważaj. Ja tymczasem oczaruję ją. Tylko popatrz.